Cześć, tu Natalia Krakowiak i dziś rozwiążemy następujące zadanie maturalne. Mamy obliczyć kwadrat liczby x. To oznacza, że wyrażenie 2 minus pierwiastek z 3 będziemy podnosić do potęgi drugiej. W tym zadaniu będziemy korzystać ze wzoru skróconego mnożenia a minus b do kwadratu. Jego rozwiązaniem jest a kwadrat odjąć 2ab dodać b kwadrat, gdzie wyraz a odpowiada dwójce, a b pierwiastkowi z 3. W takim razie nasz wyraz a musimy podnieść do potęgi drugiej, czyli dla naszego wyrażenia z treści zadania będziemy podnosić dwójkę do potęgi drugiej. Następnie mamy podwojony iloczyn, czyli dwójkę musimy pomnożyć przez wyraz a, czyli 2, następnie przez wyraz b, czyli pierwiastek z 3. I wyraz b podnosimy do kwadratu, czyli pierwiastek z 3 do potęgi drugiej. Doprowadzamy teraz to działanie do prostszej postaci. 2 do potęgi drugiej da nam 4. Tutaj te dwie dwójeczki możemy przez siebie wymnożyć, to nam daje 4 pierwiastki z 3. I pierwiastek z 3 również możemy podnieść do potęgi drugiej, co daje nam 3. Liczby całkowite możemy do siebie dodać, czyli mamy 7 minus 4 pierwiastki z 3. I to jest nasz wynik ostateczny, dlatego że liczby całkowitej oraz wyrażenia niewymiernego, czyli 4 pierwiastki z 3, nie możemy do siebie dodawać ani odejmować. Prawidłową odpowiedzią jest zatem odpowiedź A. 7 odjąć 4 pierwiastki z 3. Po więcej przykładów zapraszam Was do kolejnych filmików. Cześć!